Witam Was bardzo serdecznie z tej strony panbadpanda, a to jest kanał GameplayParty. Dzisiaj gramy dość nietypowo niż zwykle w Opposing Force'a, gdyż gramy w pewien projekt o nazwie...
Hey, it's Trip. I guess it's been quite some time since we last saw you.
A nazwę zaraz zobaczymy, tylko niech mi się tutaj na ekranie wszystko ładnie załaduje.
But Grace and I thought it'd be really, really great to see you tonight. For you to come over or something.
On coś myśli, ale nie co. Cisnę Enter. No to mamy czarny ekran, ale poczekamy jeszcze chwilę. Tak, gramy, moi drodzy, w Facadę. Przynajmniej tak na polski to można przetłumaczyć. Czyli projekt, którym, moi drodzy, tak naprawdę o co chodzi w tym projekcie? Wybieramy sobie imię. Nie chcę Adama. Amy, Andrew, Annie, Ashley, Ben, Beth, Bob, Bernard, Nicole, Tony, On, Chris, Dan, Dave, Diane, Don, Dog, Ed, Ed. Ed zostaje. I o co w tym chodzi? Nie jest to typowa strzelanka, jak możecie sobie to wyobrazić. Nie jest to typowa wyścigówka, jaką możecie sobie wyobrazić. Nie jest to typowa gra porno, jaką możecie sobie wyobrazić. Jest to typowa gra, której naszą bronią są słowa. Jedyne, co możemy robić, to poruszać się lewo, prawo i przód, przód, tył. To jest nasze jedyne ten. I co robimy? Przychodzimy do pewnej pary albo rodziny, małżeństwa młodego. Podejdźmy do drzwi.
Where are the new wine glasses?
Słyszymy już się kłócą.
Door.
That should be obvious.
Oh, God, Trip, don't turn this into a big production, please.
I teraz piszemy sobie, nie wiem.
Jesus, Grace, come on. I'm not asking a lot here.
What? Trip, don't give me that look. You're going to drive me crazy.
Fajnie, że piszę. Open the door. This is the police! Surprise, motherfucker! Aaaa!
Ed.
Kiss! <laughs> Jezu Chryste!
Hey, I thought I heard someone out here. Great to see you. It's been a while. How's it going?
Hi! Okay, let me in.
<laughs> Hi.
Let me in.
Wow, it's so great to see you after so long.
Yes.
Okej, let's go.
Yeah, come in.
Okej. Zaczął myśleć. Dobra, weszliśmy do środka. Jak widzimy, chata jest kartonowa.
Just a sec while I go get Grace.
Okej, idę za tobą po Grace. Idziemy za nim po Grace.
No, no, here we are.
Aaaa!
Ed.
You're a woman!
Hi, how are you? Oh, it's so nice to see you. It feels like it's been forever.
<laughs> Zapomniałem dodać S. <laughs> Te miny! O, sorry. Joke. Oh, you don't like my jokes.
Well, make yourself at home, I guess.
Oops, I need to go close the door.
You don't like my jokes. Don't you? No, you really don't like my jokes. <laughs> Okej, idziemy tam, idziemy tam. Nie lubię moich żartów. Jezu, jak te obrazy się przesuwają. Zobaczcie to na krawędzi. O mój Boże, ale schizo. Jezu, przestań się na mnie gapić, kobieto!
Well, come look at this Italy photo.
I feel stupid. Okej. I co mam robić? Powiedz mi. No kurwa, ogarnę zdjęcie, no podszedłem. Okej, ogarnę. No i co mam zrobić? No fajnie, zdjęcie. Zajebiście. Kurwa, flaszkę mi dajcie, flaszkę. <sighs> Okej, napiszę mu coś, żeby się nie gniewał. Nice photo. <laughs> Przestań, nie milcz, kurwa mać!
Oh, okay.
Okej. Nice photo, okej. I see. Idziemy, gdzieś zapierdalamy, gdzieś indziej. O, rysunki. Czemu kamera mi się sama, kurwa, obraca? Aha, tu, ten obraz tylko muszę ogarnąć. Nie. Nie. Atmosfera jest taka cicha. I on nie jest chyba zadowolony.
Czemu ta gra sama reaguje na wszystko? Nie mogę się obrócić tam, gdzie chcę. On sam mnie obraca. Okej. How are you?
Ed, careful. Too many compliments can go to Tripp's head.
Oh.
Ed, careful. Too many compliments can go to Tripp's head.
Wiem, grałem w to już wcześniej, wiem, co mu napiszę. It means romance. <laughs> No, czemu oni milczą? Jezus Maria, psychiczna rodzina. Skończ. Hi. O fuck, bateria mi się da w laptopie, czekajcie chwilę. Nie, oni chyba też poczekają, myślę. Oni się stąd nie ruszą. Zaraz wracam. I wróciłem. <laughs> Proszę przesunąć sobie mikrofon. Super. Oni chyba nic nie mówili, no nie? Oni nic mnie, mam nadzieję, nie prosili. Dobra. Jest ta cicha muzyka, ona mnie wkurwia. Wiem. Grace. Trip have got a romance. Oni chyba nie łapią to, co ja do nich mówię. O Boże. O Boże, stop. Biorę kulę. Czy to się skończy psychicznie? Znaczy inaczej. Czy to się jakoś dziwnie skończy? <laughs> O nie! O nie! Zrobię jeszcze inaczej. Czy oni mnie zamordują? O nie! Jeszcze gorzej! Jeszcze gorzej. Okej. Czy ona pokaże mi gacie? Może później. Kto wie. O nie. Pytanie, czy za moje odzywki wyjebią mnie z chaty? <laughs> Okej, dobra, kolejne pytanie. Czy oni są tacy psychiczni, czy się zacięli? Oni są psychiczni, prawda?
Okej. Mając tą świadomość, odkładam to. Biorę flaszkę. Biorę flaszkę! Albo wiecie co, odłożę ją na miejsce. Dam ci buziaka. Chodź tu. To jest okropne! Idziemy stąd. On nas nie lubi. Weźmy telefon. Hyc. Jaki numer wybrać? Say something or I will call the police! Come on, come on! Say something, you fat bastard! <laughs> Jezu, wiem, co zrobić. You are fat. Don't you? You are fat, don't you? Huh? You are fat. You're fat too. Okej, sprawdźcie, co mają za innymi drzwiami. Co tu jest? Nic. Może coś w kuchni mi się przyda. Jezus Maria, wyglądają jak kosmici. Czy oni się chyba zacięli w tej grze, ale i tak jest śmiesznie. Zobaczmy, jakie wyposażenie kuchni. Żadne. Ale dużo jest przedmiotów tam, którymi można w nich porzucać. Weźmy sobie na przykład... O! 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 O, ładnie się uśmiechasz, dam ci buziej. Na jego oczach, jeszcze raz. Aż dostaną szału, albo nie wiem, oczopląsu. Jezus Maria, 11 minut od 5 minut nic się nie dzieje. Oni nic nie mówią, zacięli się. Kurwa mać, zacięli się. Spróbuję tego. Czy to jest kolorowe dildo? Masz. Przyda ci się. Widzę, że on cię nie zaspokaja. Masz. Żryj to. Aaaa! Czemu nikt się nie odzywa? Odstawię to gdzieś w takim widocznym miejscu. Hyc tam. Zajebiście. A teraz powiedz mi, mój drogi.
Hug. Hug. Kiss. Gówno, nic nie działa. No co mam z tym obrazem zrobić? No ja jebie, zacięli się na jebanym obrazie, no kurwa mać. Zdemoluję wam zaraz chatę, wezmę, przeniosę wszystko na jedno biurko. To. Hyc. Dobrze, co jeszcze? Kwiatek. Mogę wziąć kwiatek? Czy mogę cię wziąć? Nie, nie mogę cię wziąć. A tu jakieś dziwne rzeczy z stołu wystają. Tego też nie mogę wziąć. Ale mogę poprzenosić kieliszki. Na pewno mogę poprzenosić kieliszki i tego wielkiego byka. Chodź tu, byku. Hyc, lecisz tam. Super, zajebiście. Wszystko wam naznaczę na ten jebany stół. I kurwa będziecie musieli po mnie sprzątać. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Hyc tam. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Hyc tam. No ja jebie, no zacięli się na jebanym obrazie. Spalę wam dom lemoniadą. Oh, you fat ass. Nawet nie wiem, czy to się tak pisze. Kurwa, zrobię z niemieckiego. Aj, w dupę. No i perfect English. Motherfuckers! Kurwa mać! Zacięli się. Wiecie co? Pierdolę was. Pierdolę ciebie i pierdolę twoją pieprzoną żoneczkę. Oni mnie doprowadzili do szału w 30 sekund nieodzywaniem się. To jest psychiczna rodzina? Tak! Zabieram ci kulę ze sobą, dobrze gadasz. Kto wie, co nas tam spotka? Kurwa, ja chcę stąd wyjść. Ja chcę wyjść z tego jebanego mieszkania, niestety kulu muszę cię zostawić. A ty się pierdol. Jezu Chryste, co za nienormalna rodzina. Wychodzę stąd. Nara. No kurwa, no ja chcę stąd wyjść. Pewnie w windzie będzie jakiś koleś z nożem, albo on wybiegnie z piłą mechaniczną za mną. <laughs> Na mnie patrzy za tych drzwi. Szybciej z tą windą. Ciśnij ten guzik. <laughs> On tam ciągle jest. Fuck this shit, open the door, open this fucking door. <laughs> Co za chora psychicznie rodzina, ja chcę stąd wyjść. <laughs> On się przesuwa. Ruszcie dupy w tej windzie. Nie mówcie, że nie działa. Ja wiem doskonale, że ona działa.
Kurwa, znowu się przesunął. Mam to w dupie, zamyka te jebane drzwi. Nie da się ich zamknąć. Oni patrzą na mnie złowrogo. Może teraz jakoś zareaguję, jak wejdę do domu. Okej. Przestań mrugać, kurwa, przestań mrugać, powiedz coś. Ja pierdolę. Chora rodzina. Nie, na serio, ja skaczę oknem. Geronimo. Na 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 Geronimo. I dupa. Tu gdzieś był błąd w grafice. Może tędy mi się uda uciec. Gdzieś przy szafie wiem, na pewno. O, szafa. Wspomniano wcześniej. Gówno. A w ogóle tu jest chyba jajo. Kurwa, pająk. Chcecie mnie zabić tym pająkiem, ja was znam. Wy tępe, rude skurczysyny. Chryste panie, bez B. Chuj z flaszką, ja chcę dildo. Z tym też chuj tam gdzieś tam o. O, biorę dildo i spierdalam. Chuj mekot. Gdzie? Ja wam to kradnę. Kurwa mać. Daj mi wyjść. Let me out! Let me out! Nie, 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 to się robi psychiczne, nie mogę stąd wyjść. <laughs> Jest tu za mną. Gaz. Gaz. Fuck this shit. Jest! Wyrwałem się im z objęć. Shit, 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 shit. Winda nieotwarta, shit. <laughs> Leży duchowo, on mnie tu nie znajdzie. A co tu w ogóle jest? Coś ciekawego? Może jakieś wyjście poza grafikę, które by mi pomogło. Du, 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 du. Du, du, du. Aha, nie widać jej. Gapi się na mnie, gapi się na mnie, gapi się na mnie, gapi się na mnie, gapi się na mnie. Nie, wiecie co? To chyba się coś z tym zjebało totalnie. <laughs> Albo oni są tak psychicznie, albo coś się zjebało. Bez kitu. Spróbuję to odstawić na stół. O, siądę sobie na kanapie. Red Room! Głowa mi robi 360 stopni. Red Room! Red Room! Albo coś w tym stylu. Klątwa. Dziwnie się kojta na boki.
O, co ja mogę z wami robić? Nie, butelką was nie rzucę, bo nie można. Więc zadziała. Joke. Joke. To na pewno zadziała. Coś się rusza. Bitch. Nie wiem, czy tak się pisze bitch. Gówno. Gówno, jesteście chorzy psychicznie. Potykałbym was palcem w oko, ale gdybym ten palec tak nie działa. Tu. Kurwa mać, no widzę obraz, jebany obraz, widzę go, rozumiesz, że widzę go. Super, powiedz jakiś komentarz na ten obraz, poza tym, że wygląda, jakbym był na drugsach. I'm on drugs. I'm on drugs, man. It's a good stuff. Yeah, you know. Okay. Hey lady, lady, you wanna buy some stuff? You want to buy some stuff? You wanna buy some stuff? Do you want to? Do you want to? You are smiling, you want some stuff. You no, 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 no. You need some stuff. Comfort. Hug. Hug. O, jak miło. Dam ci kisa. Okej. Do you like weed? Kurwa, trafiłem do niemów. Ja jebie. Zaraz będą się pewnie porozmawiać migowym gdzieś za plecami. A, zamknąć ryje. <laughs> Rysunki. Kurwa, rysunki. Kurwa mać. Wypuśćcie mnie. Jesteś pojebany. Twoja żonka też. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, gdy będziecie uprawiać nie wiem co, kurwa. Będziecie się napierdalać patelnią jak pejczem. Wychodzę stąd, mam was dość, kurwa. Guzik. Kurwa, windo, działaj.
Wiecie co? Na tym momencie kończę. To nie ma zakończenia praktycznie. Dobra, cześć, wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się to spodobało, <laughs> bo trafiłem do psychicznej rodziny. To by było na tyle. Do zobaczenia. Komentujcie, subskrybujcie, piszcie, co wam się podobało, co nie. Narka.